Witajcie! Dzisiaj recenzja na specjalne zamówienie. Tak, lubię robić takie filmiki, jeżeli macie jakieś życzenia, a ja mam możliwości, to dlaczego nie powiedzieć Wam o wybranych przez Was perfumach? Powiem o olejkach, o perfumach w olejku. Miał być jeden, ale nagle zrobiły się trzy. Jeżeli jesteście ciekawi, cóż takiego wypatrzyłam, wyniuchałam, o czym chciałabym Wam opowiedzieć, zostańcie koniecznie ze mną. Jestem taka lekko, że tak powiem, przytkana, ponieważ wróciłam właśnie z pracy, -4 na dworze, zimno, policzki mi po prostu <laughs> właśnie się w tej chwili odmrażają, więc mogę mówić lekko dziwnie. Ale mam nadzieję, że olejki, perfumy w olejkach, które Wam zaprezentuję, rozgrzeją trochę atmosferę, ponieważ są one dosyć ciekawe. Powiem Wam szczerze, że nie pamiętam, ale chyba o Jamili Wam nie mówiłam. Są to perfumy w olejku od Swiss Arabian. Ja je miałam, ale naprawdę nie pamiętam, czy wspominałam o nich, czy nie. W każdym razie z pewnością zrobię to dzisiaj. Zobaczcie, jak pięknie prezentuje się opakowanko. Nie patrzcie na moje paznokcie, bo dzisiaj bardzo stresujący dzień. Jak wlazłam w skórki, to się po prostu nie ma się czym chwalić. W każdym razie Jamila. Jamila jest to kompozycja taka bardzo owocowo-cytrusowa. Również można powiedzieć, że w bazie piżmowa. Posiada w sobie jabłko, marmoladę, orchideę waniliową, jaśmin, magnolię, różę, piżmo, bursztyn, drzewo sandałowe. I to jest zapach, kochani, który jest bardzo ciekawy, ponieważ ja do niego podchodziłam dosyć długo, tak ja Wam o nich nie mówiłam, ponieważ nie potrafiłam go Wam opowiedzieć, wprowadzić w taką odpowiednią, wiecie, atmosferkę, żebyście mogli go sobie wyobrazić, ponieważ on jest tak ciekawy, intrygujący, piękny i dziwny zarazem, ponieważ wybrzmiewa tutaj dosyć mocno ta marmoladka, taka bym powiedziała owocowa, ale również cytrusy. Ale to jest takie połączenie, którego ja wcześniej nigdzie nie czułam. I nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o perfumy, ale ogólnie o życie. No, nie spotkałam jeszcze takiego zapachu. Może dlatego był właśnie z nim problem. Oczywiście robiłam sobie notateczki, napisałam, że to jest bardzo owocowo-cytrusowe otwarcie.
Czuć tą charakterystyczną marmoladkę, ale taką marmoladkę, jakbym powiedziała, osadzoną trochę na kwiatach. Tutaj jakichś wielkich owoców, no chyba że mówię, że w głowie marmolada owocowa, tak, plus właśnie te jabłuszka, ale dla mnie to jest taka marmolada, powiedzmy owocowa, położona na kanapce z kwiatów. <laughs> Na chlebku z kwiatów. Jakkolwiek dziwnie to brzmi, tak po prostu sobie to wyobraźcie. Świetnie projektuje, powiem Wam, że projektuje jak szalone. Gdy testowałam te zapachy, ona wybijała się tutaj bardzo mocno, intensywnie. I bardzo jest jednocześnie to zapach energetyzujący i taki przykuwający uwagę, lekko również niepokojący. On jest piękny, jest naprawdę piękny, go sobie tutaj otworzę i już mówię z góry, przepraszam za te skórki nieszczęsne. Jest piękny, intrygujący. Cytrusy i marmoladka. On trochę gdzieś tam norę mi przypomina, ale tylko trochę. Nora jest chyba bardziej cytrusowa. I on trwa w tej formie dosyć, bym powiedziała, długo, ale później pojawia się baza i ta baza jest też świetnie wyczuwalna. Ja je, słuchajcie, nałożyłam sobie wczoraj dosyć późnym popołudniem i ja dzisiaj cały czas je czuję. O tak, czuję je, czuję piżmo, piękne piżmo, takie troszeczkę, wiecie, wiadomo, że już stonowane z tym bursztynem. Bardzo ładnie ten zapach się teraz zachowuje. Już tej marmoladki tak mocno nie wyczuwacie, ale ten podton jeszcze gdzieś tam jest. Dlatego mówię, bardzo intrygujący, bardzo intrygujący zapach. Mało, prawie wcale nie ma recenzji na YouTubie na jego temat, a szkoda, bo no, myślę, że to jest to, na co możecie zwrócić uwagę, bo i jakość, i oryginalność, i parametry są tutaj naprawdę świetne. Jestem pozytywnie zaskoczona, bo aż takich rezultatów się nie spodziewałam. Ja je testowałam już od, no można powiedzieć, no prawie roku. Tak rok minął, w różnych porach roku i tak się zastanawiałam właśnie, kiedy Wam o nich opowiedzieć. I muszę przyznać, że brzmią Praktycznie tak samo. Może latem bardziej te cytruski się wybijają, ale ogólnie nie widzę jakiejś wielkiej różnicy w przeciwieństwie do zapachów, o których Wam za chwileczkę powiem. Tam pora roku, temperatura miała wpływ na to, jak odbieram te zapachy. Nie wiem, czy zaspokoiłam, droga koleżanko Wicko, Twoją ciekawość, czy też nie. W każdym razie ja myślę, że warto im się przyjrzeć. Jeżeli mówię, chodzi o parametry, jeżeli chodzi o oryginalność, na pewno będziesz zadowolona. Ok, to teraz na pokuszenie, żeby nie było łatwo, podam Wam dwa kolejne zapachy. Będzie to Sadaf od Al Haramain i ten drugi też będzie od Al Haramain. Tak się one prezentują. O, tak wygląda to opakowanko. Dosyć interesujące i zapach jest również interesujący właśnie dlatego, że jest zmienny. Zmienia się w zależności od temperatury. Nie, nie podoba mi się <laughs> za uszami. W zależności od temperatury z całą pewnością, ponieważ teraz wybrzmiewa w nim coś innego, coś mocniej wybija niż wtedy, kiedy testowałam jakieś 2 miesiące temu, nawet 4 miesiące, powiem Wam, bo to było lato. Tak, to było lato, koniec wiosny, początek lata. Ma on w sobie bergamotkę, pomarańcze, róże, irys, szafran, geranium, cedr i to samo zostało na Fragrantice podane również w bazie. Nie wiem, czy to jest błąd, czy po prostu <laughs> podwójna dawka. W każdym razie zapach ten jest klasyfikowany jako cytrusowo-różany i również go sobie tutaj otworzę. I powiem Wam, że może tak, może latem, ale kiedy przychodzi zima, taki chłodek, on z takiego pięknego, delikatnie różano-cytrusowego zapachu zamienił się w moc cedru, geranium i szafranu. Och, i one dominują teraz, one zdecydowanie dominują teraz w tym momencie, w tej kompozycji, dominują pięknie. Zapach jest niesamowicie mocny, intensywny, ale jednocześnie delikatny. Właśnie prawdopodobnie dzięki cytrusom i róży, ale szafran jest tutaj bardzo mocno wyczuwalny, geranium i cedr również. No i to samo sobie też właśnie w tych moich notateczkach napisałam. Dodatkowo jest on taki jakby suchy, ale i jednocześnie mokry. Gdy jest cieplej, bardziej właśnie wyczuwalna jest róża, a z kolei gdy jest chłodniej, ten szafran i cedr. Dzięki szafranowi ta kompozycja wydaje się być bardziej również przyprawowa. Tak, przyprawowa. I powiem Wam, że ja w pewnym momencie nawet wyczuwam Jak macie gałązkę, taką świeżą gałązkę, urwiecie ją i jest ten sok, który znajduje się pod korą. Ja wyczuwam właśnie taki delikatny zapach takiego świeżego soku. Ja wcześniej tego nie czułam i to wyczuwam mniej więcej przez pół godziny, potem to znika. Nie mam pojęcia, z czego to się bierze, ale jakoś tak mój nos to odebrał. Powiem Wam, że mega intrygujące w połączeniu z tymi wszystkimi składnikami. Bardzo mnie to zaskoczyło, dosyć pozytywnie, choć mówię, nie spodziewałam się tego absolutnie zupełnie. Dlatego jest to taki zapach niespodzianka, zapach zagadka, zapach, który na pewno będzie się układał inaczej w zależności od temperatury. Być może również będzie dużo zależało od pH Waszej skóry i pokaże coś zupełnie innego niż pokazuje na mnie. Ja mam go tutaj również założonego, nałożonego i po tym czasie on dalej jest taki piękny, głęboki. Oczywiście wiadomo, że stracił na swojej intensywności, ale tutaj cedr jakby dominuje. Ta nuta drzewna. No jest ciekawy, jest interesujący. Ogólnie powiem Wam jeszcze, że jestem w szoku, że one tak dobrze się utrzymały. Nie każdy perfumy w olejku tak ładnie trzymają się na skórze, ale te, no, jestem, słuchajcie, naprawdę pozytywnie zaskoczona, bo i przecież zmieniałam ubranie i wiadomo, że toaleta i tak dalej. One nadal trwają, więc myślę, że tutaj parametry są absolutnie fantastyczne. No dobrze, i kolejny, ostatni, który Wam dzisiaj zaprezentuję, jest to Sama od Al Haramain i z tym zapachem jest śmieszna historia, bo on mi się na początku, zobaczcie, jak wygląda ślicznie, on mi się na początku zupełnie nie podobał. Uważałam, że był zbyt delikatny, jakiś taki zupełnie nie mój, a teraz nastąpiła zmiana. Mówię, no każdy z nich jest odbierany troszeczkę inaczej. Jamila a w miarę tak samo, jak pamiętam. On jest taki jakby wodny, trochę akwatyczny i taki lekko słodkawy, lekko duszący. Wodny, akwatyczny, lekko duszący. Potraficie to sobie wyobrazić? Nie, a ja Wam opowiem za chwileczkę, co to powoduje, dlaczego akurat takie odczucia. Kiedy przeczytam Wam nuty zapachowe, zrozumiecie, sami wpadniecie na to, cóż takiego się tutaj zadziało. Ponieważ jest to zapach postrzegany jako różany, świeży, taki pudrowy, I na tym się zatrzymajmy. Tam są oczywiście jakieś inne akordy, ale ja tutaj się nie do końca zgadzam. Ja uważam, że te, które Wam wymieniłam, najlepiej oddają charakter tego zapachu. Ma on w sobie różę, geranium, konwalię, fiołek, irys, drzewo sandałowe i piżmo. I właśnie w tym zapachu tak pięknie, pięknie wybrzmiewa fiołek. Ja myślę, że fiołek tutaj robi tą robotę, to właśnie on powoduje, że ten zapach jest taki lekko dusznawy, ale jednocześnie taki akwatyczny. Być może to wynika z połączenia róży, bo geranium w przeciwieństwie do poprzednika, ja tutaj w ogóle wcale nie wyczuwam. Tak jakby go tutaj nie było, więc <laughs> mówię, najchętniej bym wpisała tutaj nuty wodne, których też tutaj nie ma, tak? I to jest zapach, który wygląda tak, jakby wcale nie miał głowy, tylko przyszedł od razu do serca. To, co czujecie. Właśnie ta konwalia, fiołek i irys, ta pudrowość, ta miękkość, ta taka delikatność, delikatna duszność jednocześnie. To zapach, no właśnie, sobie napisałam, to zapach bardzo świeży i jednocześnie przyduszony. Jeżeli ktoś z Was jest miłośnikiem takich kompozycji, na pewno nim będzie zachwycony, bo mówię, trwałość również jest bardzo, bardzo dobra. Jest z nich wszystkich najdelikatniejszy, taki najbardziej subtelny. No i ten fiołek, to ja myślę, że przez ten fiołek. I mam je tutaj nałożone. I również je czuję bardzo ładnie. I teraz tak sobie jak spojrzę, drzewo sandałowe i piżmo, baza. Też delikatnie, ale jest. Ja przed zaśnięciem również bardzo dobrze je czułam. Powiem, że wszystkie one świetnie projektowały. W pewnym momencie <laughs> miałam takie kombo trochę, bo gdzie nie zwróciłam nosa, tam wiadomo, że ten zapach bardziej się przewijał. No ciekawe doświadczenie, ciekawe, ale nie zmienia to faktu, że mówię, każdy z nich pięknie projektuje i świetnie się trzyma, więc jeżeli ktoś z Was się skusi, myślę, że powinien być zadowolony. No mówię, jeszcze też w zależności od tego, czego szukacie w zapachach, ale one mnie zaskoczyły bardzo, bardzo pozytywnie, bardzo przyjemne testy. I to już chyba wszystko, co chciałam na ich temat powiedzieć. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzach, czy znacie te perfumy w olejku, jak Wam się je nosi, co Wy myślicie na ich temat, czy również odbieracie je w ten sposób, co ja, a może w inny. Dajcie mi koniecznie znać, bo jestem zawsze bardzo ciekawa Waszych spostrzeżeń. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia następnym razem. Buziaki, całuski. Pa!
Ooh, yeah. Oh, no, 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 oh, ooh, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, we need each other, other.